Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.
Dzień dobry Państwu. Witam w części architektoniczno-wizualizacyjnej. Postanowiliśmy kontynuować troszkę to, co mieliśmy na stacjonarnym CADMacie, więc będzie dzisiaj co nieco dokładniej na temat Enscape'a w Revicie. Mianowicie zajmiemy się jak zwykle błyskawicznymi wizualizacjami, które oferuje Enscape, to jest dodatek do Revita. Natomiast zagłębimy się co nieco w biblioteki dostępne bezpośrednio z poziomu Enscape'a, bo program oprócz tego, że jest jakby engine'em pozwalającym na, na zwiedzanie własnego projektu w rozmaity sposób w czasie rzeczywistym, to umożliwia również korzystanie z pewnych zasobów. Dostajemy potężną bibliotekę kilkuset materiałów do wykorzystania w Revicie. Dostajemy również naprawdę rosnącą z wersji na wersję bibliotekę, świetną bibliotekę modeli w bardzo rozmaitych kategoriach. Cały czas mam wrażenie, że ta biblioteka rośnie i no jest świetnie wykonana, także bardzo, bardzo fajnie się z niej korzysta. Oczywiście są to modele jakby do wykorzystania głównie w Enscape'ie. W samym Revicie zobaczymy sobie, jak one wyglądają. To jednak jest stricte biblioteka pod wizualizację, pod V R. Doskonale są zoptymalizowane te modele. Starają się jakby nie, nie, nie obciążać sceny, natomiast są tu pewne <laughs> konsekwencje, mianowicie one są pobierane moim zdaniem z chmury i troszeczkę trwa ten moment jakby wstawiania ich. Natomiast to wszystko sobie e, prześledzimy. E, Skupimy się głównie na ujęciu zewnętrznym. E, To będzie ta willa, którą prezentowaliśmy na Cadmacie stacjonarnym. E, Zobaczymy, jak program radzi sobie z roślinnością. Przełączę się teraz już na Revita. Tak wygląda willa zaprojektowana na, na potrzeby Cadmata. To taki mój dłuższy projekt, gdzie testuję sobie rozmaite rozwiązania. Mamy tu dwukondygnacyjny obiekt z garażem, z, są w środku schody, można to ciąć. Co ciekawe, drukowaliśmy ten obiekt również w trzy D. Być może będzie okazja jeszcze na kolejnych sesjach pokazać, jak wygląda taki model z drukarki. No mamy tu głównie architekturę, oczywiście są rzuty, są fundamenty, jest teren, jest piętro, są przekroje, elewacje i tak dalej. Natomiast dzisiaj skupimy się nad tym, jak to fajnie klientowi pokazać i jak samemu sobie coś fajnego sprawdzić w tym programie.
Enscape wytwarza swoją zakładkę, to jest dodatek do, do Revita, więc ma swoją zakładkę i troszeczkę narzędzi główne, którym jakby odpalamy Enscape'a. Ja może zamknę, to pokażemy ten proces od początku do końca. Po prostu uruchamiamy Enscape'a i to jest przycisk Start. Program w tym momencie przelicza sobie całą geometrię, materiały i tak dalej w celu fajnego wyświetlenia ich w, w wirtualnej rzeczywistości. Takich momentów wczytywania możemy mieć kilka, natomiast nigdy nie są one zbyt długie. Zobaczmy, jak to wygląda. W tym momencie jesteśmy już z całym projektem w Enscape'ie. Materiały zostały przypisane. Tu od razu zaraz sprzedam fajny trik, jeśli chodzi o roślinność. Mianowicie, jeżeli przyjrzymy się dokładniej, to ta trawa jest trójwymiarowa, to nie jest płaski obiekt. Jak to się dzieje? Revit sam z siebie nie udostępnia takich, o, przeniknąłem się, e, takich rzeczy. Mianowicie wystarczy odpowiednio spreparowany materiał w samym Revicie. E, To jest ten materiał. Jeżeli w nazwie umieścimy słowo grass, to program Enscape sam automatycznie spowoduje wytworzenie trawy trójwymiarowej. Jeżeli ja ten materiał zedytuję i zmienię mu nazwę, typu, nie wiem, S jeden, zastosuj, OK. Wrócimy do Enscape'a, otrzymamy to, czego mogliśmy się spodziewać od początku. Czyli wracam do, do tej sytuacji, która była przed chwileczką, przechodzę do Revita, zmieniam nazwę, nazwę materiału. Mm, już jest OK. Coś mi się tu chyba nie zsynchronizowało, bo tu jest dalej stara nazwa. Sekundeczkę. Może tak zrobimy.
Niech to będzie grass dwa. Są jeszcze opcje, mianowicie można wpisać grass large, wtedy będzie wyższa. Można również wpisać grass wild, wtedy jest mieszana wyższa z niższą. Jest kilka opcji, o tym być może kiedyś będzie okazja powiedzieć bardziej szczegółowo. Są takie pewne triki, które można w Enscape'ie stosować. Dobrze, przechodząc już do biblioteki, w górnym menu ikonka z takim drzewkiem to właśnie biblioteka obiektów Enscape'a. Klikając w ikonę dostaję naprawdę potężną bibliotekę obiektów. Sporo z nich, o ile nie wszystkie, pochodzą z Evermotion, są doskonale zoptymalizowane. W tym momencie powiedzmy, że dostałem zadanie wstawienia zieleni. W związku z tym mogę wpisać sobie po prostu w wyszukiwarce drzewo. Program wyszuka mi elegancko po polsku wszystko, co ma związek z drzewami. Zobaczmy, jak ta biblioteka jest świetnie zorganizowana. Bardzo przydatną rzeczą jest dla skali ta postać, którą widzimy przy, przy danym obiekcie. Wtedy jesteśmy w stanie już przed dodaniem obiektu stwierdzić, że coś będzie duże, czy coś będzie małe. To, to się bardzo przydaje. Czasem jesteśmy zaskakiwani, że wstawiając, nie wiem, w Maxie obiekt, który wstępnie wygląda jak krzak, po wstawieniu ma piętnaście metrów. Więc to już, już fajnie widać w tym miejscu. Jak wstawiamy? No otóż naj, najprościej, jak, jak można się domyślić, wybieram sobie model, powiedzmy, drzewa średniej wielkości. Obiekt jako taki duszek pojawia mi się już w scenie. Program automatycznie szuka jakichś punktów, które byłyby możliwe do wstawienia takiego obiektu. On nie rozróżni, czy to jest beton, czy, czy trawa, więc musimy uważać. Natomiast jeżeli ma powierzchnię, to będzie szukał możliwości wstawienia takiego drzewa. No powiedzmy, że jedno już, już jest. Może coś dodamy na drugi plan, takiego wyższego, żeby yy, gdzieś zakryć sobie tą, tą pustkę z tyłu, tych pięknych gór. Mogę dodać, powiedzmy, w tle dwa takie wyższe elementy. Mogę dodać tutaj na pierwszym planie coś, coś takiego niższego. I w ten bardzo jakże prosty sposób, zbliżony do tego, co można powiedzieć znamy z Simsów <laughs> czy innych gier komputerowych, meblujemy swoją scenę. Z ciekawych obiektów, które mamy tutaj, ja tu w międzyczasie będę klikał, dodawał różne elementy i trochę poopowiadam. Są również te drzewa, jak widzimy, w różnych porach roku, więc faktycznie można tej scenie dodać jakiś fajny koloryt.
Teraz szukam jakichś na pierwszy plan takich ciekawych elementów. Są jakieś niższe krzaczki. O. Jak widać, można też się wybrać do innych krajów. Są palmy i tego typu historie. Szukam takie, były ciekawe, dzikie trawki, ale nie wiem, czy one są w tej... O, dobra. To jest też fajna sprawa. Możemy wręcz rzucić liście, czyli powiedzmy, że zasypało nam coś, na, nasypało nam na podjeździe. Yy, możemy takich, takie liście sobie tam powstawiać. Oczywiście im więcej tych obiektów dodam, tym scena będzie bardziej kompleksowa. Natomiast ten moment, kiedy ja zaakceptuję te zmiany, za chwilę to zobaczymy, będzie chwilę trwał, gdyż większość tych modeli będzie aktualnie importowana do sceny. Ja jeszcze sobie może wpiszę rośliny. Bo to jest jeszcze osobna kategoria. Zobaczmy, co mamy. Mamy ogrody wertykalne. Jeżeli mamy roślina, to zapewne program wyszuka nam jeszcze kolejne multum fajnych modeli. Możemy wstawić tutaj jakieś historie doniczkowe. Powiedzmy tam na tarasie. Tutaj jakiś krzaczek gdzieś bliżej garażu. O. Szukam jeszcze takich ciekawych, dzikich traw, które tu wcześniej miałem. Natomiast dobrze sobie te modele pogwiazdkować, czyli mieć jakąś bibliotekę takich ulubionych, bo naprawdę przebijanie się przez te biblioteki to jest kawał fajnej przygody. O, to są dość ciekawe historie, zobaczcie Państwo. Mogę na przykład dodać taki wiszący kawałek rośliny. Mogę też oczywiście te obiekty modyfikować, jeśli chodzi o ich położenie, skalę i obrót. Obrót nie zawsze jest aktywny, to do końca nie wiem, dlaczego tak jest, natomiast w funkcji przesuwania ja dostaję taką, taką, taką aureolę, gdzie mogę również ten obiekt obracać, mogę również precyzyjnie sterować jego obrotem. Prawdopodobnie obrót dwieście siedemdziesiąt stopni spowoduje, że ten obiekt mi się tu ładnie przyklei. Może jeszcze na balkon coś tutaj wrzucimy podobnego. O. Tak, też muszę obrócić ten obiekt. Tak naprawdę zabawa jest przednia, muszę powiedzieć, a najlepszy efekt jest już, jak sobie to wszystko wczytamy. Myślę, że mm, jeśli chodzi o roślinność, to miałbym tutaj komplet. No i wszystko, co muszę zrobić, to zatwierdzić zmiany. W tym momencie ten proces wczytywania asetów do, do modelu chwilkę potrwa. Ja w międzyczasie wysłałem sobie na skrzynkę, więc może mi się to uda Państwu pokazać, jak wygląda ten zapowiadany model trzy D. Zdjęcia są takie na szybko zrobione, natomiast zanim nam się tam wczyta, to może też pokażę, co można bezpośrednio z Revita wysłać gdzieś na, na, do druku. Tutaj koledzy z firmy dostarczającej nam rozwiązania pomogli nam troszeczkę w tym druku, natomiast już na, na Cadmacie prezentowaliśmy ten wydruk. Model został dość sprytnie podzielony już w samym Revicie, jak i przed drukiem na, na takie elementy umożliwiające też pokazanie tego, co jest w środku. Akurat chyba nie mam zdjęć ze środka, ale to jest bezpośrednio model z Revita, który został po prostu wydrukowany na drukarce trzy D. Troszeczkę uproszczony, bo oczywiście nie ma tych wszystkich gęstych podziałów, bo drukarki mają pewną jakby mm, dokładność, do której gdzieś tam należy sobie pamiętać o tym, żeby to nie było jednak za drobne. Natomiast tak wygląda dokładnie ten projekt wydrukowany na drukarce. Spróbuję wrócić do Enscape'a, tu już mamy siedem procent. Jak już ruszył, myślę, że to już jest minutka i zaraz będziemy to mieć. Myślę, że, że trochę dodałem tych obiektów. Tutaj myślę, że internet będzie dość, szybkość internetu będzie dość istotna, jeśli chodzi o wczytywanie tych obiektów. Co mógłbym w międzyczasie jeszcze powiedzieć, jak czekamy? No, w tym momencie w samym Enscape'ie już nic nie zrobię, natomiast co można powiedzieć jeszcze ciekawego o samym, samej nakładce? To, że została bardzo szybko zauważona przez dużego gracza na rynku trzy D, czyli firmę Chaos, Chaos, czyli producentów V-Raya, również tych, którzy przejęli w międzyczasie Koronę. Myślę, że możemy się spodziewać wkrótce jakichś miksów pomiędzy tymi platformami a, a Enscape'em, tudzież implementacji pewnych rzeczy z Enscape'a do tamtych programów. Chociażby Enscape dysponuje absolutnie niesamowitym systemem nieba i, i otoczenia. Myślę, że zaraz to zobaczymy. Modele są już wczytane na poziomie dwudziestu trzech procent. Plus jest taki, że modele wczytane raz w danej scenie, potem są już wczytywane bardzo szybko. To jest jakby jednorazowy proces, który teraz obserwujemy.
No. Miejmy nadzieję, nadzieję, że zaraz to się wszystko tutaj ładnie uda. Chciałem jeszcze spróbować na tej sesji, natomiast widzę, że mamy siedem minut. Zrobić również kawałek wnętrza, żeby pokazać, jak leniwie klikając w Enscape'ie możemy bardzo szybko tworzyć fajne wizualnie, atrakcyjne dla oka grafiki. trzydzieści procent, no to jeszcze chwilkę. Zastanawiam się, może któryś z tych modeli jest faktycznie jakiś bardzo gęsty. Dobrze, żeby się nie nudziło, to wrócę na sekundkę do prezentacji. E, opowiem jeszcze mm, może o możliwościach związanych z V R-em i z tworzeniem panoram. Mianowicie mm, po podłączeniu dowolnego prawdopodobnie systemu do V R, my korzystaliśmy z rozwiązania z H-, H P-owskiego, mm, możemy po takim obiekcie po prostu pochodzić w wirtualnej rzeczywistości. Bardzo płynnie, bardzo fajnie to chodzi. W zależności od urządzenia oczywiście ten odbiór może być różny, natomiast jakby jest to przewidziane i, i fajnie zaimplementowane w Enscape'ie, jak i możliwość tworzenia bardzo szybkiego panoram do takich wirtualnych, może nie, nie, nie spacerów, ale możemy się po prostu porozglądać po tej scenie. Ja może pokażę, jak wygląda taka panorama. To były nasze zdjęcia. Tu jest taki projekt, który robiliśmy na, na konferencję. To jest plik, który zawinięty na kulkę spowoduje to, i wsadzenie jakby nas do środka te, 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 tej kulki, że będziemy faktycznie mogli się po tym wnętrzu porozglądać. To jest efekt jakichś pięciu minut obliczeń na, na nie całkiem świeżym ZBooku, więc mniej więcej widać, o co chodzi, a jeżeli zobaczymy sobie rozmiar rzeczywisty, jak gigantyczny jest to render, no to mamy mniej więcej świadomość wydajności Enscape'a. Tu również widzimy modele, które pochodzą z tego programu, czy kanapy, czy ta roślinność tu na ścianie. Także jest również taka możliwość. Sprawdzę, co tam się dzieje w Enscape'ie.
Bo na razie mocno się zamyślił. Eee, dobrze, to niech on myśli. Ja mam cztery minuty mniej więcej, pokażę Państwu, jaki efekt chciałem osiągnąć, bo <laughs> chyba już tyle mi tylko zostało. To jest z moich wczorajszych testów. Eee, takie coś otrzymamy po zaczytaniu wszystkich elementów roślinności. Tu jeszcze udało mi się dodać również z bibliotek takie piękne lambo. Tam widać liście, które zostały rzucone na podjazd przez niesforny wiatr. Są obiekty również innego typu, są również postaci. Tu widzimy przykład tych, tych zwieszających się elementów. Więc tak naprawdę w kilka, kilkanaście minut możemy stworzyć w bardzo prosty sposób bardzo bogatą wizualizację, którą bez problemu można wysłać praktycznie bez postprodukcji. To jest absolutnie niemodyfikowany plik wypuszczony prosto z Enscape'a. Myślę, który może nam pomóc, nie wiem, przepchnąć swoją wizję projektową, który pozwoli przekonać inwestora do jakiegoś rozwiązania, być może nawet, co po niektórym, zaprojektować zieleń w otoczeniu takiego, takiego projektu. I naprawdę dzieje się to bardzo szybko. Niestety dzisiaj chyba internet chodzi jak chodzi i dopiero jesteśmy w połowie wczytywania. To samo dokładnie tyczy się wnętrz. Enscape posiada przebogatą bibliotekę mebli, urządzeń typu, nie wiem, telewizory, komputery, biurka, dywany. Myślę, że setkę lamp i tego typu historii. W związku z tym tworzenie koncepcyjnie wnętrz również jak najbardziej wchodzi tutaj w grę. Jest równie przyjemne jak ten proces, nie licząc oczywiście wczytywania. Testowaliśmy również Enscape'a w temacie rzutów trzy D. To już było prezentowane na stacjonarnym CADMacie. Natomiast bardzo fajnie również można w bardzo szybki sposób tworzyć z Revita obiekty tego typu do kart mieszkań. To są rzędy pięciu minut, także w tą stronę gdzieś będziemy, jest pomysł na zaprojektowanie takiej aplikacji do prawie że automatycznego tworzenia tego typu rzutów i kart mieszkań.
Ja myślę, że zrobimy to szybciej w inny sposób, tylko nie wiem, sześćdziesiąt procent. Ja mam minutę trzydzieści do końca prezentacji, więc nie wiem, czy nam się to uda. Zobaczymy. Trzymamy kciuki. Takie mam wrażenie, że u mnie w biurze internet chodził szybciej. Zastanawiam się, może to by się udało otworzyć choć na sekundkę z tego głównego pliku. No, chyba się nie doczekamy niestety na to. No nic, myślę, że musicie mi Państwo wierzyć tutaj troszkę na słowo. Jak coś, to zapraszam do kontaktu. Dziękuję serdecznie.
Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.